Piąty wyraz ciągu arytmetycznego jest równy 26, a suma pięciu początkowych wyrazów tego ciągu jest równa 70. Oblicz pierwszy wyraz tego ciągu, czyli A1. Wypisałem sobie tutaj dane. Piąty wyraz jest równy 26. Suma pierwszych pięciu wyrazów tego ciągu jest równa 70. I będę korzystał ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego. To jest ten wzór. Ciąg arytmetyczny to jest ciąg takich liczb, które zwiększają się o stałą wartość lub zmniejszają się o stałą wartość. Równie dobrze ciąg arytmetyczny to może być ciąg takich samych liczb 10, 10, 10, 10. To też jest ciąg arytmetyczny stały. I sumę wyrazów tego ciągu arytmetycznego, skończonej ilości wyrazów, n wyrazów, mogę policzyć z tego wzoru. Tak? Tutaj mam sumę n wyrazów ciągu arytmetycznego. Liczę w ten sposób, że biorę pierwszy wyraz, biorę n-ty wyraz, ten ostatni z tej sumy, dzielę przez 2 i mnożę razy ilość tych wyrazów. No i z tego skorzystam. Tutaj mam w danych, że suma pierwszych pięciu wyrazów ciągu arytmetycznego jest równa 70, tak? Czyli n, liczba wyrazów, które sumuję, jest równa 5, tak? Czyli to n jest 5, to n jest 5 i to n jest 5. To jest to samo n. Czyli piątka znalazła się w miejsce tutaj, tutaj i tutaj, w miejsce tego n. I mam wzór na sumę pierwszych pięciu wyrazów ciągu arytmetycznego. Żeby policzyć sumę, to muszę wziąć pierwszy wyraz, dodać do niego piąty, podzielić przez 2 i pomnożyć razy 5. I tak, sumę pierwszych pięciu wyrazów to ja już mam w danych, tak? Jest równa 70, więc za to S5 daję 70. A5 też mam w danych, piąty wyraz, 26, czyli za A5 dałem 26. A reszta się nie zmieniła, tu jest piątka i dwójka. Zostało A1, czyli pierwszy wyraz. W ten sposób otrzymałem równanie, w którym jest tylko jedna niewiadoma A1. No ja teraz znajdę ten pierwszy wyraz. Najpierw pozbyłam się piątki z prawej strony, dzielę obustronnie przez 5, tak? 70 na 5 to 14. Piątki już nie ma po prawej stronie. Pozbywam się dwójki w mianowniku, czyli mnożę razy 2 obustronnie. 14 razy 2, 28, a 1 plus 26 zostało po prawej stronie, już nie ma tego mianownika 2 i 26 na lewo. 28 minus 26 to jest 2, czyli 2 równa się A1, czyli A1 równa się 2. I w ten sposób policzyłem pierwszy wyraz tego ciągu arytmetycznego. Jest równy 2.